Witam Was w kolejnym odcinku. To urywki, to co będzie dzisiaj. Będą tańce, będzie gra na bębnach, będziemy mieli występy, odwiedzimy fabrykę jedwabiu, gdzie dziewczyny wyszywają te piękne rzeczy. Popłyniemy promem przez piękne jezioro, będzie trochę ognia z jedzeniem i oczywiście występy. Zapraszam serdecznie na dzisiejszy odcinek.
Zaczynamy kolejny dzień. Zbieramy się powoli. Zobaczcie, jaki widok z rana. Fajny, nie? Śniadanko już zjedzone. Idziemy do autobusu.
Powoli żegnamy się z miastem Dali. Ostatnie nasze wizyty, ostatnie nasze przejścia, ostatnie nasze jakieś obejrzenia tutaj rzeczy, które są jakby jeszcze do zobaczenia. Powoli, powoli kończymy. Miasto, miasto piękne, miasto, gdzie można spędzić naprawdę bardzo dużo czasu i zupełnie się nie nudzić. Tylko, tylko czas, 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 a jego nie mamy dużo. Musimy zwiedzać następne, następne miejsca. W dniu dzisiejszym, to akurat nocny przelot, natomiast w dniu dzisiejszym pojechaliśmy, popłynęliśmy promem, statkiem wycieczkowym po jeziorze Erhai. Wycieczka, wycieczka statkiem myślę, że była udana. Piękna pogoda, tak jak widzicie, czyste powietrze, piękne, piękne niebieskie niebo. Dodatkowo mieliśmy postój, niedługi, tam chyba z pół godzinki na, z jednej z wysp. Wycieczkowiec dosyć fajny, z pięknymi, fajnymi miejscami w środku. Można było tam sobie posiedzieć, można było się pobawić. Chińczycy, Chińczycy często, często wsiadają na taki prom i, i, no i odbywają taki rejs przy muzyce, przy zabawie i przy małym piwku. Tutaj mieliśmy postój półgodzinny na wyspie, którą żeśmy objechali takimi meleksami. To zajęło nam około czterdzieści minut z jakimiś tam postojami. No i już oczywiście ryk syreny wzywającej nas do powrotu. I wsiadamy i płyniemy, płyniemy dalej. Na terenie statku czekała na nas niespodzianka. Były to tańce, które no, ja uważam na jedne, za jedne z ładniejszych, które widziałem. Na początku otrzymaliśmy herbatę i później nastąpił cały ten repertuar, taki cały występ.
刚才 我们的金花朋友进 行的便是白族的三道茶，这一 苦二甜三回味的白族 三 道茶，蕴 含 了人生 之路的 曲折不平，耐人寻味。
Szefowa tutaj całego występu tłumaczy w tym momencie te trzy herbaty, które otrzymaliśmy, w jakiej kolejności powinno się je pić i co one oznaczają.
有。
Występ trwał ponad dwadzieścia minut, chyba nawet więcej jak dwadzieścia minut, dlatego daję wam tutaj tylko urywki. Wkleję link, będzie link pod filmem, gdzie umieszczę cały ten, cały ten występ dla osób, które by chciały obejrzeć. A powiem wam, że według mnie ten występ był naprawdę profesjonalnie przygotowany, naprawdę super. I powiem wam jeszcze coś, myśmy go obejrzeli dwukrotnie. Dwukrotnie. Teraz jest y, drugi powtórzony ten występ. Tak jak widzicie, jest mniej osób, ale był tak fajny, że po prostu chciałem go w całości nagrać. Także naprawdę warto go sobie później obejrzeć. A my, a my co? No pooglądajcie chwilę. Kierujemy się do góry, bo tutaj już jesteśmy na prawie tysiącu czterystu metrów. Im bardziej kierujemy się do góry, tym bardziej widać i słychać te, te y, tybetańskie, tybetańskie naleciałości. Także im wyżej, im wyżej, a tam wjedziemy jeszcze wyżej, naprawdę coraz, coraz te dźwięki takie przyjemniejsze są dla nas. Końcówka naszego, naszej podróży promem no była w ten sposób spędzona. Fajna pogoda, ciepło było, słoneczko mocno świeciło, piękna pogoda, naprawdę śliczna, czysta, czyste niebo, naprawdę fantastycznie. Dopływamy do portu po naszej trzygodzinnej ponad podróży. I co? I zobaczymy statek, bliźniaczy statek tym, którym żeśmy płynęli. On właśnie wygląda w ten sposób. Są dwa takie same, identyczne, które tutaj kursują. I dostaliśmy na sam koniec fajne pożegnanie. Jak to pożegnanie wyglądało? No proszę, zobaczcie.
Żegnają nas.
Wow! Okej, dopłynęliśmy do portu. A, <laughs> o, okej, la. Przypłynęliśmy to, tamtym statkiem z tyłu. Tu jest drugi prom. No, statek, statek. O, a tutaj, tutaj wam pokażę chińskiego kampera. <laughs> Oni to zawsze muszą coś przerobiony na manie. Zobaczcie.
Lang, Szwanlang.
对对对，
Szwanlang. Okej, powiem wam teraz, że nie myśleli, że kręciliśmy się w kółko. To był powód, jechaliśmy trzy godziny, bo Erhai w Yunnanie jest najważniejszym miejscem tak naprawdę, a my go przepłynęliśmy cały, z góry na dół. Wsiedliśmy tu w Shuang Ancient Town, tu wsiedliśmy. Tu była ta wysepka, co żeśmy porobili zdjęcia. I przypłynęliśmy do,
啊，从这 里坐到这里了，
do Dali Port.
这里大理港，大理港。
Przejechaliśmy całe jezioro przez trzy godziny.
Następnym naszym miejscem było odwiedzenie pracowni, gdzie wykonuje się produkty, obrazy z jedwabiu, gdzie dziewczyny szyją. To jest akurat szkoła, tutaj są osoby, które uczą się wyszywać i oczywiście też są pracownicy, którzy już są jakoś tam wyżej w hierarchii ustawieni, którzy już potrafią. I tutaj te panie wykonują piękne, naprawdę piękne obrazy. A jakie to są obrazy, to zaraz wam pokażę, bo, no bo to jest naprawdę piękne.
Ale są już zaawansowani i potrafią wyszyć bardzo dużo obrazów przez swoich.
Tam masz nitki, zobacz. Na wprost, Kasiu, wiszą nitki. Idę się przejść. No, piękne to, piękne. Tutaj mamy obrazy, które nie wiem, czy będzie to widać, ale zobaczcie. Jeżeli go odwrócę, z drugiej strony też jest. To nie jest jednostronne. Czyli ten sam wzór mamy z tej strony i tak samo może być odwrócony na drugą stronę. Piękne. No takiego smoka to... To jest oczywiście oprawione, ale to jest też robione na tkaninie jedwabnej.
To dopiero pięknie widać przy świetle, jak się mienią te kolory. Nie wiem, czy to będzie widać. Każde tutaj to tło, czyli te wszystkie cienie, to wszystko jest cieniowane jedwabiem, różnym, różnego koloru nićmi. Prowadzi to Niemiec i Chinka. Naprawdę piękne. To wszystko jest haftowane, to nie jest malowane. Spróbujemy zbliżyć się bardzo blisko, żeby zobaczyć najmniejszą strukturę. Tak jak tutaj słyszycie w tle, tysiąc kolorów, wszystko barwione jest naturalnymi barwnikami. Widziałem też pracę, gdzie po jednej stronie było, był jeden obrazek, a po drugiej inny. Nie wiem, czy tu będzie coś takiego, ale poszukamy. Jeden taki wachlarz to jest trzysta R M B, czyli sto pięćdziesiąt złotych. Myślę, że na tą pracę ręczną to naprawdę nie jest duża kwota. Takie coś, muszę się zapytać, ile to będą, ile robią taki wachlarz. Ale myślę, że na pewno nie będą tego robić krócej jak, jak cały dzień. To jest też pięknie wyszyte z jedwabiu. U mnie widzieliście tego typu. Ja mam coś takiego.
One piece.
Zobaczcie, to jest przezroczyste. Ja, ja, ja zaświecę telefonem od tyłu. To zobaczycie, żeby nie było niejasności.
A, i to też jest jedwab. The background is also silk.
Ale widzi, ale on jest przezroczysty, a zwróć uwagę, że są dwa kolory.
Yeah.
Mhm.
Czyli po tej stronie jest jeden kolor, a po drugiej drugi. To samo.
But this is this is more difficult.
O, a tu zobaczcie.
More difficult. One piece.
Dwa wyszycia na jednym materiale, nie? Na jednej powierzchni.
No tak, ale po tej stronie jest jeden kolor, a po drugiej drugi.
A po drugiej
Jest wzór inny, znaczy się.
Wzór jest
i wzór inny.
No, no tak, no jedną stronę masz taką, drugą stronę, ale a materiał jest jeden.
Kurczę, nie nagrywałem?
No, no, no jakoś wyszywa.
No, trzeba wiedzieć jak.
Znaczy trzeba pewnie podhaczać, czy jak. Same te obrazy piękne są.
Ale zobaczcie, pach jest najwdzięczniejszy.
What is price about this?
Uh, something like this, two thousand.
Yes.
Powiem wam, że
two thousand R M B.
Yuan.
W porównaniu do tego, co e, robią moje znajome
Jeszcze raz, Piotr.
Wiesz, co jest ładne? On się mieni, zmienia.
Pod wpływem światła.
Tak, tu ma, nawet widzisz?
Tak, widzę. Nawet ta sie sieć ma taką. No.
Beautiful.
I ten drugi jeszcze?
Po tysiąc.
dwa tysiące R M B.
Tysiąc.
dwadzieścia tysięcy R M B.
Cena.
一千块，这些都一样，都是一千块。
Wszystko po tysiąc.
Tu macie po tysiąc R M B, czyli po jakieś sześćset złotych, ale to jest warte tego.
Warte, tak.
Znaczek, y, to znaczy dzień. Tien, tien. Y, ten znaczek znaczy dzień. O, i po angielsku macie. Także przy niektórych dużych tych obrazach macie takie
Ty, ale to jest trzysta dwadzieścia dni.
Robione zostały zakupy, jakieś prezenty, nie prezenty. Okazało się, że tutaj ceny są o połowę niższe niż te same produkty tam, gdzie pojedziemy, jeżeli chodzi o Lijiang i Shangri-La. Ja sobie w tym czasie wyjdę na zewnątrz, bo tu mnie też coś ciekawi. Piękne, takimi uliczkami można chodzić godzinami, spacerować, dreptać, usiąść później pod drzewem. Pięknie. A tak wygląda z tej strony podejście do... Ale tu żeśmy już chyba przechodzili.
Będę miała za darmo.
Zobacz, jak fajnie tutaj
No.
posadzili te kwiatki. Super. No kokony, jeżeli chodzi o kokony i jedwab, to mogłem ja tutaj bardzo dużo powiedzieć, ponieważ moi teściowie
Hodują, tak?
yy, hodowali, tak, tak. No teraz już starzy to nie dadzą rady.
Na tej ulicy jest parę, parę miejsc, gdzie są jakieś rzeczy typu właśnie czy to muzeum, czy jakieś restauracje utrzymane w takim starym stylu. To jest maszyna do ubijania ryżu. Te kamienne elementy, które tam zaraz zobaczycie, ubijają w środku ryż. Ja na początku myślałem, bo widziałem to z drugiej strony, że jest to coś innego, no ale, no ale jak już później zobaczyłem to z tej strony, to już wiedziałem, co to jest. Także bardzo, bardzo fajne miejsca, tutaj restauracja. No bardzo ładnie, czysto, przyjemnie, naprawdę warto usiąść, posiedzieć, zrelaksować się, pooddychać, bo, bo naprawdę, naprawdę, naprawdę fajne są te miejsca. Takie coś. Okej, kończymy wizytę w tym miejscu i jedziemy do hotelu, w hotelu trochę do przenocowania i, i idziemy na miasto. Zabieram Roberta i Kasię na miasto. Ale oczywiście najpierw wspólna kolacja i dopiero na miasto.
Już grzybki, muchomorki gotowe już, Kasiu? Ile się robiły?
Wystarczająco, żeby otruć wszystkich przy stole.
Albo olej. Gorący tak, to też będzie się palił.
Nieźle, co? Kurczaka chyba. Tego kurczaka tak robią.
Takie, że się szybko palą.
No właśnie, jak taki by podmuch był, to przecież...
A my do miasta na wieczór. Zabrałem Kasię i Roberta. Poszedłem, mówię, pójdę, bo wczoraj byłem ja, mówię, przyjdźcie, zobaczcie, chcę wam pokazać. Trafiliśmy w to samo miejsce, gdzie, gdzie były tańce. A co się później wydarzyło, to musicie poczekać i zobaczyć.
No, gdyby nie to, że chciałem wam to nagrać, to z takimi dziewczynami sam bym potańczył i popląsał tam z nimi. No ale inaczej byście nie mieli tego widoku. Kochani, Kasia rozwaliła buty w tym momencie, a muszę wam powiedzieć, że w naszej podróży to nie są ostatnie tańce. Także jeszcze będą, będą. No ale no, nie było wyjścia. Albo bym to wam nagrał, albo bym tam tańczył. A ponieważ ja już byłem w tych miejscach, oglądałem, to wziąłem Kasię i Roberta ze sobą do następnego miejsca, gdzie również były pokazy i również były tańce. Już chyba żeście widzieli podobny taniec również z tego miejsca w moim poprzednim odcinku, no ale może obejrzyjcie, wrzucam tutaj tak, jak żeśmy spędzali czas na naszej wycieczce. Pooglądajcie.
表演节目，看表演节目，快点，看这里，看这里。好不好看？好看，好看，好看，好看，好看。
Hej! No tak naprawdę to jeżeli chodzi o Dali, to no nie ma się, nie ma miejsca i nie da się nudzić. Wszędzie pięknie, wszędzie fajnie, wszędzie coś się dzieje, wszędzie jest coś przygotowane. Także chętnych oczywiście zapraszam. Będziemy ponawiać wyjazdy do Yunnanu. Również zobaczycie takie rzeczy na żywo. To na filmie to nigdy nie odda tego, co, co się widzi, co się odczuwa. Tych ludzi, którzy są, te zachwyty, te ich jakieś westchnienia, naprawdę, naprawdę całość tworzy naprawdę piękną, piękną aranżację. Zabrałem również ich na, na granata, na granata, sok z granatu, gdzie, który jadłem wczoraj. I mówię, musicie, spró- musicie spróbować go, bo naprawdę, naprawdę super. Gościu tutaj robi nie tylko granata, również wyciska sok z, z pomarańczy, także zawsze coś można świeżego tutaj przekąsić.
Jaki czajnik. E, wiesz co tam robią? To jest słodkie. To są napo- napoje takie jak kompoty. Bardzo dobre. I to jest bardzo zdrowe. Tam jest gruszka.
Wybierałem ich jeszcze na jedną atrakcję, którą obiecałem Robertowi.
To, co się mnie Marcin też pytał wielokrotnie. Zobaczymy, jaki, jak sobie poradzi, jak sobie w ogóle poradzą, bo to i dla Roberta, i dla Kasi celowo. Słuchajcie, tak jak wiecie, nie, nie kasuję muzyki, nie kasuję niczego. Pamiętajcie, muzyka jest oryginalna. Niestety YouTube to blokuje mi, ale ja i tak zdecydowałem, że wam to puszczam. Nie będzie po prostu żadnej monetyzacji, także tylko i wyłącznie wasze przekazanie dalej tego filmu pozwoli, aby więcej osób to zobaczyło. Popatrzmy, jak sobie radzą. Trochę praktyki, trochę przyuczenia, trochę pomocy i muszę wam powiedzieć, że całkiem, całkiem, całkiem mi to wychodziło. Kochani, to by było chyba na tyle, na tym kończę. Na samym końcu tego filmu zobaczycie coś, co będzie w następnym odcinku. Myślę, że będzie fajne. Też nie będę wycinał. Będzie fajny zespół, będzie fajny, fajny, fajny pokaz. To będzie pokaz bardzo znanej dziewczyny, influencerki tutaj, jeżeli chodzi o Chiny. Także zapraszam serdecznie. A ja się z wami żegnam. Zostawiam was jeszcze z Robertem, z Kasią i z muzyką.
O, okej. <laughs>